W P R L-u dzieci jechały na kolonie. Morze, góry, lasy. Miało być zdrowo, tanio i bezpiecznie. Ale nie wszystkie dzieci wracały. Oficjalne powody? Utonięcie, ucieczka, wypadek. Ale coś się nie zgadzało. Brak świadków, milczenie wychowawców, sprzeczne raporty milicji, rodzice pisali pisma. Dzwonili, błagali, stali godzinami pod urzędami, słyszeli tylko sprawa w toku lub dziecko było trudne. Z czasem zaczęły wypływać nieoficjalne relacje. Dzieci wywożone z kolonii nocą, trafiające do ośrodków wychowawczych bez wyroków, a nawet do zamkniętych szpitali. Niektóre ślady prowadzą do tajnych eksperymentów medycznych, inne do nielegalnych adopcji. Niemcy, Szwajcaria, Skandynawia. Dzieci znikały bez śladu. Liczby? Nieznane. Dokumenty? Zniszczone. Odpowiedzialni? Nie istnieją. W P R L-u można było zniknąć, nawet jako ośmiolatek. I nikt nie musiał się tłumaczyć. To były polskie historie. Te, które boli słuchać, bo mogły się przydarzyć każdemu.